Makijaż stewardesy musi być piękny i długotrwały. Ja właśnie taki robię na co dzień do pracy i dzisiaj zrobimy go sobie wspólnie krok po kroku oraz pokażę Ci wszystkie kosmetyki, których aktualnie używam. Oczywiście zaczynam od podkładu i to jest kolagen. Ja go nakładam zwilżoną gąbeczką, tutaj akurat jakaś za trzy złote z Action, ale słuchajcie, ten podkład ma takie właśnie szare tony, które wszelkie zasinienia Wam zakryją. Także ja go kocham i tak naprawdę każda moja koleżanka, której go pokazuję, również jest zachwycona. On jest bardzo lekki, jest również taki bardzo glow, także jego potem będziemy przypudrowywać, ale właśnie o to chodzi w makijażu stewardesy, żeby on nie był jakiś mega ciężki, a jednocześnie trzymał się jak mur beton, także to jest taka moja baza. Jego możecie sobie też warstwować, ale jak widzicie, wklepuję go dosłownie na całą buzię. Czasami w ogóle jak nie mam czasu, to też czasami jak nie mam czasu, daję go sobie nawet na okolice oka, ale na co dzień unikam tego, ponieważ podkład jest do twarzy, a korektory właśnie na tą delikatną część naszej twarzy, żeby nie było właśnie takiego efektu zapchnięcia. I ja w swoim życiu naprawdę używam wielu podkładów, też z zawodu jestem wizażystką i naprawdę uwierzcie mi, że wiele ich przeszłam, temu mega ufam. On teraz będzie troszeczkę za jasny wręcz, ale po to właśnie jest bronzer, róż i to wszystko, żeby sobie to fajnie wyrównać. Ja naprawdę uwielbiam, chociaż też muszę Wam przyznać, że nie mam jakichś ogromnych problemów ze skórą, też dlatego, że o nią dbam. Bardzo ważna jest pielęgnacja, to jest taka nasza właśnie baza. Także ja bez mycia buzi jakimś produktem, mleczkiem, pianką, potem tonikiem i kremem to się nie ruszam. Jeszcze w samolocie jest bardzo suche powietrze, więc jak tam spędzam wiele godzin, to naprawdę czasami robię tak, że nakładam krem, czekam tam sobie, coś robię w tle, czy jakieś śniadanko i potem jeszcze do, dokładam tego kremu, żeby mieć takie uczucie właśnie jędrnej skóry. No i przez te kilka miesięcy, jak tutaj pracuję właśnie w lotnictwie, to nie zauważyłam, żeby ta skóra jakoś bardzo się pogorszyła. Po dłoniach bardziej to szczerze widzę, że są mega suche. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Kolejny idzie korektor, to jest akurat Too Faced Born This Way i jego jak kupicie, to starczy Wam po prostu na lata. Przysięgam, on jest ogromny. Ja go też już od jakiegoś czasu mam i jego sobie daję pod oczy oczywiście, ale też na, nie zapominam o tej okolicy, żeby to jednak wszystko było pięknie wyrównane. No i też w sumie zależy od humoru, od potrzeby. Ja mam troszkę większe czoło w proporcji niż brodę, więc sobie na przykład rozjaśnię brodę, żeby to trochę wyrównać. Ale on naprawdę, to jest mocne krycie, bardzo zastygający, konkretny korektor, też właśnie z tych jednak droższych, ale ja myślę, że właśnie za jakość warto czasami dopłacić, bo jak kupuję na przykład czasami w Rossmannie te korektory, wiecie, takie cieniutkie, malutkie, to one są naprawdę na maks miesiąc. Nic trudnego, tę samą gąbeczką go po prostu sobie klepuję, czy to na oczko, czy pod oczko i w te inne miejsca też na niedoskonałości czasami. Chociaż tak jak mówię, ja bardzo dbam o buzię i nie mam ich za wiele. Ale to połączenie tego kolagenu właśnie z Too Faced, no po prostu jest to najlepsze połączenie, jakie dotychczas odkryłam, bo właśnie ten dzisiejszy makijaż to jest mój ulubiony, taki najbardziej trwały, nawet na imprezy go czasami robię, tylko na przykład sobie daję mocniejsze oko czy więcej bronzera i naprawdę Może kilka dni wytrzymać. Też czasami taką końcówką sobie doklepię nos, bo ta okolica też często jest taka, że tam potrafi ten podkład schodzić i tak dalej, także jak macie z tym problem, to polecam właśnie jakimś takim konkretniejszym korektorem, ale nie grubą warstwę, tylko taką cieniutką właśnie sobie go tam po prostu doklepać. I teraz właśnie najważniejszy krok dla stewardess, puder. Tutaj mamy z Eveline i naprawdę to już jest moje chyba drugie opakowanie, jest przezarąbiste. Szukałam właśnie takiego prasowanego, który by mi doklepał to wszystko. Biorę sobie taki pędzelek troszeczkę ścięty, ja go w ogóle używam do wszystkiego w tym makijażu. I zaczynam od oczu, żeby tam mi się nie zdążyło nic zrolować. I naprawdę zobaczcie, taką konkretną ilością tego pudru. Tak naprawdę doklepuję, nie tam jakoś miotam, tylko tak doklepuję wszędzie ten puder i zaczynam od oka, bo tam właśnie może mi się zebrać poprzedni korektor, ale idę po całej, całej twarzy. Tak naprawdę to jest najważniejsze, co ja powinnam tutaj zrobić, żeby ten faktycznie mi się cały makijaż trzymał przez wiele godzin. I ja testowałam też dużo pudrów i najbardziej lubię w ogóle te takie prasowane, niesypkie. Właśnie mam wrażenie, że one jeszcze bardziej trzymają ten makijaż. No i ten z Eveline bardzo dobrze sobie z tym wszystkim radzi, pięknie wygląda. To jest ten odcień chyba transparentny. Tak, ale wiem, że są też z kolorem, chociaż ja uważam, że on i tak daje mi trochę koloru. Także no ja mega polecam. Bez niego się nigdzie nie ruszam. No nie wyobrażam sobie tego makijażu właśnie bez pudru, w ogóle takiego makijażu, wiecie, trwałego, bez pudru po prostu nie da się zrobić tak łatwo, prosto, szybko. Ja przynajmniej bym temu nie zaufała, też bardzo nie lubię takiego efektu, jak mi się ta skóra po prostu klei, a i tak, jak zobaczycie, później dam sobie sporo rozświetlacza, więc nie będziemy takie bardzo, wiecie, matowe, ale tutaj jednak ten krok jest dla mnie bardzo ważny i on by nie wyszedł bez tego kremu poprzedniego, o którym Wam mówiłam. Tutaj naprawdę dużo warstw kremu na takie makijaże, żeby to nie wyglądało sucho, jak wiecie, taka ściana po prostu. Też w międzyczasie, jak przy okazji robię ten puder, to dbam o usta, bo one też się lubią wysuszać i jakąś taką po prostu pomadkę ochronną czy wazelinę zawsze na nich mam. To jest taka apteczna, bardzo, bardzo fajna, serio polecam, z witaminką A i E. Co ja teraz robię, to jeszcze nie ufam do końca tym oczom, ja po prostu mam je trochę opadające i taką tendencję, że te wszystkie produkty mi się tam zbierają. To taki pojedynczy, jaśniutki cień to może być wasz po prostu ulubiony, jakiś randomowy z paletki, to nie jest aż takie ważne. Biorę sobie po prostu na całą powiekę go nakładam. Na co dzień aż tak tego nie robię, ale tutaj no jednak ten makijaż musi się trzymać. Daję go sobie po prostu na całą powiekę. Nie musi być to jakiś bardzo, wiecie, porządny. To też przy okazji mi tak trochę rozjaśni te okolice, więc też lubię ten efekt. No ale przede wszystkim utrwali, no i niestety nie powiem Wam tutaj za cień, bo nawet nie jest napisane, ale no zwykły biały cień, jakiś taki beżowy, może bardziej dopasujcie sobie do swojej buźki. Teraz tak naprawdę dopiero mogę zaufać tym swoim oczom i pomalować je tuszem Sky High od Maybelline. Kocham, naprawdę, to już nie wiem, które jest moje opakowanie. Uwielbiam ten tusz za to, że można pięknie sobie go bez żadnej zalotki zaaplikować i ja naprawdę mam okropnie cienkie rzęsy. Czy to wy tu w ogóle coś widzicie?
Nie. Nawet po potuszowaniu często się mnie ludzie pytają, że zapomniałam o rzęsach. Ten jako jeden z niewielu mi te rzęski potrafi trochę podkręcić, także ja go bardzo lubię. Może jak macie coś jeszcze fajnego, to też podzielcie się w komentarzu. Polecam i zachęcam Was też, żeby tam się udzielać, bo ja uwielbiam odpisywać, także jak macie jakiekolwiek pytania, czy to związane z makijażem, ze stewardessą i tak dalej, to dawajcie znać. Ja sobie te rzęsy tak, zobaczcie, rozczesuję i robię jedną warstwę, czekam aż wyschnie, idę do kolejnego oka i drugą warstwę. Tak po prostu, żeby sobie to na spokojnie wszystko domalować i też, żeby nie zrobić od razu taki, wiecie, grud, bo jak damy taką bardzo gęstą warstwę, to po prostu to lubi się tam gdzieś odbić, czy po prostu nieładnie wyglądać. No już coś tam się dzieje <laughs> na tym oku. Jak to schnie, to idę do różu, słuchajcie. Najpierw róż i tutaj pokażę Wam konkret, który ostatnio kupiłam. Przepiękny róż z A A. Nie wiem, czemu to się tak szybko zdziera, ale A A Wings, nowy róż. Odkryłam go, co to jest? Blush and Go zero trzy Coral Pink. I właśnie ja bardzo lubię róż i intensywne róże. Uważam w ogóle, że ten kolor też bardzo tak odmładza, odświeża. I ja często nawet sam ten róż daję na policzek i wiecie, bez żadnego bronzera, bez niczego. Naprawdę bardzo, bardzo lubię ten efekt, więc zobaczcie za chwilę, że ja go daję dużo. Ale mam też coś takiego, to jest chyba z Revolution i to, o, jest w ogóle cień do oka i też jest zarąbisty. No, on jest troszkę bardziej zgaszony, także to już odcień zależy od Was. Ja ten dostałam chyba w jakimś kalendarzu adwentowym kiedyś. Wstawię Wam oczywiście wszystko, tak jak mówiłam, bo też bardzo go lubię, no ale ten z A A też robi niezłą robotę. I biorę sobie go po prostu na policzki. Zobaczcie, jaki intensywny. Bardzo lubię tę intensywność. Może to nie jest jakiś mega tutorial, ale ja sobie tak po środku policzka zazwyczaj daję ten róż. Nawet idę ku skroni, bo potem na ten róż nakładam rozświetlacz i to się pięknie tak łączy. Same sobie zobaczcie. I naprawdę to, że on teraz jest tak intensywny, w ogóle mi nie przeszkadza. Zaraz sobie go zresztą rozblenduję, ale ja ten efekt bardzo lubię, więc dziewczyny, spróbujcie. Nie każę Wam tam dawać tyle, co ja, ale róż jest naprawdę bardzo korzystny. No zobaczcie na ten moment. No, robi to robotę. Zaraz też jak dołączę ten drugi policzek, zobaczcie, jak sobie go poprawiam wysoko. Róż też traci na intensywności, tak jak inne właśnie matowe produkty. Także jak nie chcecie, żeby po pięciu godzinach tam już nic nie zostało na tej buzi, żeby tak naprawdę nie było widać, że coś jest poza podkładem, to polecam właśnie sobie go dać więcej. I zawsze jak coś, to macie ten zarąbisty puder, który naprawdę Wam mega polecam i można sobie na przykład troszkę doczyścić okolice, które właśnie nie <laughs> powinny być w tym różu, jak już tak przesadzimy. Jak się czegoś boicie, to naprawdę te połączenie jest zarąbiste i nawet tutaj sobie można Jeszcze doklepać. No ja ten efekt bardzo, bardzo lubię. Też końcówką tego, co już mam na pędzlu po różu, czasami sobie daję na nosek, bo to jest takie cute. To jest mój sposób na róż, a teraz bronzer. Akurat to mam też z Maybelline City Bronzer. Chociaż tu mi się zmienia często, też bardzo lubię Golden Rose, na przykład Terracottę, ale też tym samym pędzelkiem biorę sobie troszkę bronzera na pędzelek. I teraz pod tym całym po prostu delikatnie wklepuję. To już nie jest jakieś tam rozcieranie, to jest tylko takie zaznaczenie. Trochę tak próbuję go zmieszać. Właśnie od spodu go mieszam z bronzerem, a od góry za chwilkę będę go mieszać z rozświetlaczem, ale ważne co robię bronzerem, to robię coś takiego na nosie. Po prostu sobie macham nim, żeby, o widzicie, troszkę go wysmuklić. Także tutaj taki tip dla Was. No i to, co Wam mówiłam o mojej proporcji czoła. Dorzucam sobie trochę tego produktu właśnie tutaj. Jasnymi odcieniami, czyli właśnie jasnym korektorem czy rozświetlaczem mogę sobie powiększyć brodę, a właśnie ciemnymi tutaj chowam to czoło. Tak się właśnie bawię kolorami i Wam też polecam. To nic trudnego, jak macie po prostu tak jak ja większe czoło, tutaj więcej bronzera, a tu więcej czegoś jasnego, jak macie na odwrót, no to po prostu na odwrót, ale zobaczcie, jak to fajnie mi się schowa jeszcze tym bardziej w te włosy właśnie. Mega, to już zaczyna mega wyglądać. No i przede wszystkim też to, że mamy taką warstwowość, że nie wszystko na raz, tylko tak delikatnie wszystko po kolei, to nam przedłuży trwałość. Zanim jeszcze rozświetlacz, to wracamy do oczu, bo ja bez kresek się na pokład nie ruszam. Uważam, że tutaj jak mam mocno podkreślone oko, też w przypadku, kiedy mam ulizaną fryzurę, to wyglądam po prostu lepiej, korzystniej, czuję się dużo fajniej. Też ten makijaż jest taki właśnie bardziej wyjściowy, elegancki, także z Eveline one się już troszkę pozdzierały, ale ja cały czas używam tych samych. Patrzę na wprost, na otwartym oku rysuję kreskę, tą jaskółkę. Zobaczcie, samą tą jaskółkę możemy od razu dwie, a możemy najpierw jedną, potem drugą. Ja nie robię tej linii po całym oku, zazwyczaj na pokład, ponieważ często się gdzieś tam poprawiam, drapię czy coś takiego, więc nie chcę, żeby nam się rozmazała. I raz ona jest taka cieńsza, raz grubsza, to zależy tak naprawdę od dnia i od tego, jak teraz dorobię drugą, jak to będzie wyglądać, bo myślę, że troszeczkę je pogrubię. Także to samo. Patrzę na wprost lusterka, już teraz sobie też porównuję do tej drugiej i samą tą jaskółeczkę, jak widzicie, nie przedłużam jej w całości, po prostu boję się o to, żeby ona się nie rozmyła, nie rozmazała za bardzo, więc teraz sobie po prostu dorysuję tylko tą jaskółkę na lewym oku. Ja bardzo lubię te eyelinery, bo one mają bardzo precyzyjny pędzelek, ale też są napigmentowane, bo tak naprawdę od waszego sprzętu wiele zależy. Jeżeli macie eyeliner, który się rozdwoił albo się babrzy, albo jest mało napigmentowany, to ciężko Wam będzie właśnie taką precyzyjną, ładną kreskę tam zrobić. I dlatego dopiero po kreskach przechodzę do rozświetlacza, bo daję go sobie tutaj, właśnie ponad to wszystko to, co Wam mówiłam. I staram się to robić i ruchem wklepującym, ale też rozcierającym, żeby tą głębię z tego rozświetlacza wydobyć. Daję go sobie też na nos, na brodę, tak jak właśnie wiecie, żeby ją sobie troszkę zwiększyć, ale też biorę taki mały pędzelek i w kącik oka Też sobie ten mój ulubiony rozświetlacz z Maka daję, również pod brew i słuchajcie, taką końcóweczką już jego. Wracam do oka i sobie tak machnę, żeby to wszystko tam było już tak doklepane, doklepane. Jak widzicie, ja po prostu szaleję na tym punkcie, ale w ten sposób właśnie ten mój makijaż jest najtrwalszy. Po drugiej stronie to samo, czyli kącik oka, pod brew i końcóweczką tutaj po tej ruchomej powiece. I teraz sięgam po kredkę z Wibo. Ja też tak samo jak z eyelinerem cały czas kupuję to samą i zaznaczam sobie właśnie tą zewnętrzną część, bo ona powinna być troszkę ciemniejsza, żeby zrobiło takie właśnie ombre tych brwi piękne. Nie zawsze to robię, chociaż staram się o tym pamiętać, bo wtedy ta brew jest taka, wiecie, jest bardziej zaznaczona. Również to, jak mam te spięte włosy, to ładniej wygląda. No bo to jest jednak taka oprawa naszego oka, naszej całej twarzy, także zobaczcie, jaka jest różnica. I zostały nam usta. Często na pokład sięgam po kredki, żeby była trwałość, ale ostatnio mam właśnie cały czas je przesuszone, więc wezmę sobie chyba jeden z moich ulubionych błyszczyków i to jest Max Factor numerek zero dwadzieścia pięć. Kocham, chociaż on się już kończy, więc muszę iść po nowy, ale uwielbiam to, że one nawet jak się zjadają, to zostawiają taki delikatny kontur i to jest naturalne, także użyjemy sobie tego koloru. O, zobaczcie, jaki piękny. On jest mocno pigmentowany jak na błyszczyk, nie jest to sama ta taka mm, tafla, więc to jest tak naprawdę wyjątek w tym całym makijażu, jak chodzi o trwałość, aczkolwiek bardzo polecam Wam kredki z N Y X-a. N Y X y, ma bardzo fajne odcienie, na przykład Nude Truffle, piękny i one się bardzo długo trzymają, także tutaj wybór należy do Was i tak prezentuje się mój piękny makijaż na pokład, który naprawdę wytrzyma Wam wiele godzin. Ja często jak gdzieś wychodzę właśnie na długo, to też coś takiego podobnego sobie robię. Wolę wręcz nawet taką warstwowość niż grube bazy, takie pod podkład, które są najczęściej z silikonami. Ten look jest też przede wszystkim piękny i kobiecy, także jeżeli Tobie również się podoba, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie ominąć naszych przyszłych materiałów. Buziaczki!